Przywódcy europejscy spotykają się w Berlinie, żeby omawiać bezpieczeństwo całej Europy i naszą przyszłość, a w tym czasie Donald Tusk rysuje pieski i wrzuca to do internetu. No więc jak go traktować poważnie? Podobno miał go nikt nie ograć w Europie. Poseł Jabłoński rozjechał pana Tuska w R M F-ie dzisiaj rano. Posłuchajcie koniecznie, nie zapomnijcie o subie, polubieniu i komentarzu pod filmem.
Donald Tusk mówi, mnie w Europie nikt nie ogra. To jest,
Mnie nikt nie ogra w Unii Europejskiej.
to jest tak, jakby trener Legii Warszawa mówił, mnie w Lidze Mistrzów nikt nie ogra.
Ale porozmawiajmy, ale porozmawiajmy o tych gwarancjach, ale porozmawiajmy o tych gwarancjach, na to, na co mamy wpływ.
No nikt cię nie ogra, bo tam nie grasz. Tak to wygląda. Jesteśmy poza, jesteśmy poza tą rozgrywką. Polska powinna przede wszystkim uczestniczyć w rozmowach, a mam wrażenie, że jest tak, że Donald Tusk pojechał na to spotkanie do Berlina w zasadzie tylko po to, żeby usłyszeć, co inni ustalili i stać się żyrantem tych ustaleń. Ja nie wiem nic o tym, co Polska wprowadziła do tych rozmów, bo mam wrażenie, że, że nic nie wprowadziła. Nawet media europejskie o tym piszą.
Donald.
Politico pisze, jeszcze kilka lat temu Polska była nie tylko, że przy stole, ale była liderem.
Ale wie pan o tym,
Pamięta pan, jak Mateusz Morawiecki budował tą koalicję? Tak to wtedy wyglądało, bo można to robić, jak się chce, jak się potrafi, a Tusk z jakiegoś powodu tego nie robi. Ja bym chciał tutaj móc powiedzieć, tak, wspieram rząd w jego działaniach, tylko nie ma tych działań.
ale wie pan, że
Na tym polega problem. Tusk sobie pieski rysuje na kartce, kiedy Merz z Macronem, ze Starmerem ustalają, jak będzie wyglądała strefa bezpieczeństwa w Europie.